Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Jedziemy do Wrocławia. Czas na szpil. Opadły już emocje po rekordowym, wielkim meczu przyjaźni z Widzewem. Niebiescy w poniedziałek wrócili do pracy i rozpoczęli przygotowania do kolejnego ligowego spotkania, wyjazdowej potyczki ze Śląskiem Wrocław.
No, po intensywnym graniu w weekend wróciliśmy od poniedziałku do zajęć. Trochę zmieniliśmy ten poniedziałek z racji zmęczenia, które też towarzyszyło po ostatnim meczu, więc poniedziałek był trochę lżejszy, jeśli chodzi o intensywność i objętość, niż normalnie tak w mikrocyklu wygląda. Natomiast wróciliśmy wszyscy z nową energią po to, żeby przygotować się do kolejnego wyzwania. Tu już nie ma czasu na rozmyślanie o przeszłości, trzeba koncentrować się tylko i wyłącznie na tym, co przed nami, a przed nami mecz ze Śląskiem.
We Wrocławiu nie zobaczymy na boisku Patryka Sikory. W meczu z Widzewem wychowanek niebieskich zerwał więzadło krzyżowe i czeka go dłuższy rozbrat z piłką.
Przede wszystkim żal, bo Patryk bardzo dobrze wyglądał i funkcjonował w ostatnich tygodniach, miesiącach. Też po takiej nieudanej rundzie jesiennej myślę, że odbudował się i był filarem i trzonem tego zespołu. Też wiele dobrych występów, dobra praca jego. Natomiast no, takie rzeczy się zdarzają i wierzę, że wróci po niej jeszcze silniejszy i dołączy do nas szybko. Oczywiście wiemy, że czeka go długa przerwa i będziemy na pewno mocno za niego trzymać kciuki i czekali będziemy oczywiście na jego powrót.
Sobotni rywale w końcówce sezonu mają zupełnie odmienne cele. Niebiescy mają jeszcze matematyczne szanse na utrzymanie w lidze. Z kolei Śląsk liczy się w grze o Mistrzostwo Polski. Śląsk był jesienią najlepiej punktującą drużyną w PKO BP Ekstraklasie. Wrocławianie spędzili zimę w fotelu lidera, mając w dorobku aż 41 oczek. W 2024 roku już tak dobrze nie jest. Zespół trenera Jacka Magiery w 10 wiosennych spotkaniach zdobył 10 punktów, tylko o 3 więcej od Ruchu. W tym roku strzelił również najmniej bramek. Mimo tego Śląsk wciąż utrzymuje się w czołówce tabeli, tracąc obecnie 4 oczka do liderującej Jagiellonii.
No nie bez przyczyny Śląsk jest na drugim miejscu, zdobył bardzo dużą liczbę punktów, szczególnie oczywiście w rundzie jesiennej. Trzeba będzie się wznieść na wyżyny, żeby pokonać Śląska, szczególnie też na jego terenie. Zespół, który szczelnie broni. Ostatni mecz z Legią też pokazał, jak Jak ta obrona wyglądała. Myślimy, że i spodziewamy się pewnie podobnego scenariusza tego, co widzieliśmy w ostatnim meczu z Legią. Wróci Nahuel, więc na pewno siła ofensywna Śląska będzie wzmocniona, będzie Exposito, będzie Klimala, więc zawodników, którzy też z przodu mogą zrobić różnicę, jest sporo. Natomiast no, chcemy się przygotować pod kątem tego meczu również na to, co Śląsk zaproponuje, na szczelną obronę, pewnie na też szybkie wyjście z kontratakami, ale myślę, że też będzie sporo momentów, w których Śląsk będzie chciał przejąć kontrolę i będzie chciał dominować i wtedy role się odwrócą i to my będziemy szukać możliwości pewnie z kontrataku.
Trener Śląska Jacek Magiera wskazuje, że Ruch, mimo zajmowania ostatniego miejsca w tabeli, będzie dla wrocławian bardzo wymagającym przeciwnikiem.
Ja uważam, że to będzie bardzo trudny mecz. Ruch Chorzów jest drużyną grającą w piłkę zdeterminowaną, grającą bardzo dużo w pojedynku. Mają zawodników, którzy nie kalkulują. Szczepan, Kozak, Dadok, Wójtowicz i inni. Jest to drużyna, która mimo tego, że jest na ostatnim miejscu w tabeli, to psuje sporo krwi każdemu zespołowi i wiemy, że to nie będzie w żaden sposób spacerek. I podejście takie do tego spotkania, że nam się coś należy, no nie do końca przyjmuję, bo o każdy metr boiska będziemy musieli walczyć, o każdą piłkę. Drużyna ma być na to gotowa. Rozmawiamy w ciągu tygodnia, w ciągu mikrocyklu treningowego na ten temat. Wiemy o tym, że aby wygrać to spotkanie, potrzeba nam jeszcze więcej determinacji niż w poprzednich spotkaniach, jeszcze więcej trzeba dać z siebie, jeszcze więcej trzeba wykonać sprintów, jeszcze więcej trzeba wygrywać pojedynków, jeszcze więcej trzeba blokować dośrodkowania, jeszcze więcej trzeba wbiegać w pole karne, jeszcze więcej trzeba ambicji, charakteru, wszystkiego, bo to jest to, co powiedziałem, kluczowy mecz sezonu, kluczowy moment sezonu i tylko taka postawa pozwoli nam zrealizować swoje marzenia, cele, które mamy. Cały czas próbują grać w piłkę. To jest zespół, który rozgrywa, który gra w polu karnym swoim, gra na połowie swojej, na połowie przeciwnika, który straci piłkę, ale dalej próbują, który wychodzi też pressingiem do drużyny rywala. Jest to drużyna mocno dobrze biegająca, także to, co powiedziałem, mają ostatnie miejsce w tabeli, natomiast nikt łatwo z nimi nie miał. Jak sobie prześledzimy wszystkie mecze, które w tym roku oni grali, to poza może meczem w Szczecinie, gdzie szybko stracili gola samobójczego i przegrali 5-0, to był zespół, który sporo krwi napsuł innym zespołom. Także tu trzeba być uważnym pod tym kątem. Natomiast oczywiście my jesteśmy faworytem i chcąc zdobyć Mistrzostwo Polski, naszym obowiązkiem jest wygranie tego meczu.
Historia gier Ruchu ze Śląskiem Wrocław liczy sobie już 60 lat. W sobotę oba kluby zmierzą się po raz 85. Pierwsze spotkanie pomiędzy Ruchem a Śląskiem odbyło się 30 sierpnia 1964 roku we Wrocławiu. Niebiescy wygrali wówczas 1-0 po bramce Eugeniusza Fabera. Z kolei w rewanżu w Chorzowie górą byli rywale, którzy zwyciężyli 2-1. Na kartach historii rywalizacji obu klubów z pewnością zapisał się mecz z końcówki maja 1975 roku. Przy Cichej niebiescy podzielili się punktami ze Śląskiem, ale był to wynik, który zapewniał legendarnej drużynie trenera Michala Wiczana tytuł mistrzowski. Ruch i Śląsk rywalizowali ze sobą przez wiele sezonów na boiskach Ekstraklasy, ale także na jej zapleczu oraz w Pucharze Polski i w Pucharze Ligi. Łączny bilans tych spotkań jest bardzo wyrównany. To 30 zwycięstw niebieskich, 29 triumfów Śląska i 25 remisów. We Wrocławiu znacznie częściej wygrywali gospodarze. Chorzowianie ostatni raz zwyciężyli w stolicy Dolnego Śląska we wrześniu 2016 roku. Dodajmy, że do ostatniego pojedynku Ruchu ze Śląskiem doszło jesienią ubiegłego roku w Chorzowie. Dla niebieskich była to premiera na nowym, przebudowanym Stadionie Śląskim. Spotkanie zakończyło się remisem 2-2, a obie bramki dla naszego zespołu zdobył Daniel Szczepan, który skutecznie egzekwował rzuty karne. Ligowe rozgrywki wkraczają na ostatnią prostą. Popatrzmy na zestaw par 30. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Na początek Piast podejmie u siebie Wartę. W drugiej piątkowej grze ważny pojedynek w kontekście walki o czołowe lokaty w lidze. Jagiellonia zmierzy się z Pogonią. W sobotę Górnik będzie gościł Łódzki Klub Sportowy, a po meczu we Wrocławiu Widzew zagra na własnym terenie z Rakowem. W niedzielę Zagłębie uda się do Radomia, Legia do Mielca, a Lech będzie gościł Cracovię. W poniedziałek na zakończenie 30. kolejki mecz o 6 punktów w dole tabeli. Puszcza podejmie Koronę. Na koniec naszego programu Adler przypomni Wam o bardzo ważnej sprawie i zapowie tradycyjny konkurs. Oglądajcie do końca.
Dobry, tu Adler. Tak jak powiedział Tomek, oprócz konkursu chciałbym wam przypomnieć, że to ostatnie dni rozliczeń podatkowych. Jeśli żeście się jeszcze nie rozliczyli z fiskusem, to przypominamy o możliwości wsparcia Centrum Szkolenia Ruchu poprzez przekazanie 1,5% swojego podatku. To was nic nie kosztuje. Styknie, że we swoim zeznaniu podatkowym wpiszecie numer KRS, który sam widzicie. Ten numer znajdziecie też w opisie filmu. Wspierajcie niebieską przyszłość. A teraz jadymy za konkursem. Napiszcie w komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu ze Śląskiem. Fto pierwszy trafi, dostał od nas bon o wartości 100 zł do wykorzystania we naszych strefach kibica. Pyrski niebiescy, czas na szpil!
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same, no. Forecast Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.